13 kwietnia bieżącego roku w Zabrzu miała miejsce ósma międzynarodowa konferencja pod hasłem Dziedzictwo przemysłowe w polityce turystyki zrównoważonego rozwoju. Gościem na konferencji był pan Taleb Rifai, sekretarz generalny Światowej Organizacji Turystyki. Współorganizatorem tej konferencji była Górnośląska Wyższa Szkoła Handlowa oraz Polska Izba Turystyki i Urząd Miasta w Zabrzu. Pan Rifai odwiedził naszą uczelnię i spotkał się z jej studentami, pracownikami oraz władzami. Podczas spotkania ze studentami kierunku turystyka i rekreacja pan Rifai wygłosił prelekcję na temat współczesnych problemów rozwoju turystyki na świecie.
Dzień dobry. And I truly wish I could continue communicating in your beautiful language. But I promise you next time I'll do better.
Mowa była m.in. o zmianach zachodzących we współczesnym świecie w związku ze wzrostem ruchliwości jego mieszkańców. Pan sekretarz wspomniał również o zależnościach pomiędzy kryzysem ekonomicznym i ekologicznym, które mają wpływ na warunki, w jakich żyjemy i wypoczywamy. Pan Rifai zwrócił również uwagę na to, jak ważne jest zrównoważone wykorzystanie zasobów, którymi dysponujemy. Czy są to bogactwa naturalne, czy też obiekty zabytków techniki, takie jakich wiele na przykład na Górnym Śląsku. Po prelekcji swoje pytania mogli panu sekretarzowi zadać również studenci. Interesowały ich m.in. zagadnienia konfliktów zbrojnych w krajach o dużym potencjale rozwoju dla turystyki. Pytali również o możliwość korzystania ze zbiorów Światowej Organizacji Turystyki przy pisaniu swoich prac dyplomowych. W związku z tak prestiżową wizytą szkoła ma nadzieję na dalszy rozwój współpracy ze Światową Organizacją Turystyki. Będzie to miało duże znaczenie dla wzrostu pozycji szkoły i przełoży się na kontakty i możliwości zarówno w zakresie pracy naukowej, jak i dydaktycznej oraz perspektywy zatrudnienia dla studentów i absolwentów GWSH.
Today, 1 out of every 12 jobs in the world is in the area of travel and tourism. The percentage surpasses any other sector in any other industry. But the potentials are even greater in that, because we haven't explored all the possibilities and all the products that can come out of tourism. The industrial tourism potentials here can open the doors for so many young men and women to pick up new jobs. Tourism has proven to be an excellent first entry to the labor market by young women and men.
Spotkanie z władzami naszej uczelni dotyczyło możliwości rozwoju współpracy pomiędzy Światową Organizacją Turystyki i GWSH, która jest członkiem afiliowanym tej organizacji od 2005 roku.